Siemanko widzowie, ja jestem Kostek2, a dzisiaj zagramy sobie w Farming Simulator 25. Gra ogólnie wyszła 12 listopada. Ja to właśnie nagrywam, jak jest 15 listopada, 3 dni później. No i co? I właśnie tak wygląda menu. Jest ono dosyć inne. I mam tu właśnie, tak wygląda modhub ogólnie. Menu są inne właśnie. I tutaj mam zainstalowane, mam tu MacDon Packa właśnie. Bo grę przed premierą właśnie. I no. I właśnie tu mam tego MacDon Packa, jeszcze prawdopodobnie mam tego New Hollanda złotego. Gra wieloosobowa. Dobra, no więc przejdźmy do kariery. Pierwsze miejsce zapisu. I wybierzmy sobie. I to jest kompletnie inne też. Ja się na tym nie znam za bardzo. Możemy sobie ustawienia wstępne, początkowy stan konta. Możemy nawet milion sobie na nowym rolniku dać, ciekawe. Dobra, ja wybieram Hutan Pantai. Jakie są jeszcze mapy? Jest amerykańska i zielonka jeszcze jest. No to zielonka jest gówniana na tej wersji. Dobra, to ja biorę właśnie azjatycką mapę. Bo jest ona nowa, amerykańska i polska już była. Choć na zielonce się już dużo pograłem w 22. Dobra, i tutaj już mamy. Dobra, więc wszystko tak. Maszyny na start, samouczek nie, ja nie chcę samouczka, bo ja umiem w tą grę grać. Dobra, MacDon Packa chcę. Okej. Dobra, więc właśnie save się załadował, więc klikamy właśnie rozpocznij. I dobra, i teraz zaczynamy Simsy w farmingu właśnie. Się to trochę zmieniło. Z tego co widzę właśnie. No i dobra, są tu jakieś gotowe stroje, jednak ja będę chciał oddzielnie to zrobić. Będę chciał jakiś markowany, jest Kubota, oczywiście, że jest Kubota. Biorę moją ulubioną Kubotę. Możemy jeszcze Vermeera właśnie. I albo Volvo. Nie no, jednak i Kubotę biorę moją ulubioną. Bo takich fajnych od Claasa nie ma, z tego co widzę. Dobra, i teraz jeszcze to niech będzie takie. Nie można innych kolorów. Wybierz kolor. To takie. Dobra. I takie i dobra. I escape potwierdź chyba. Nie no, jeszcze sobie jakąś czapkę właśnie założę. Są markowane? Oczywiście, że są. Tak. Rękawice nie, okulary. O, jeszcze buty sobie popatrzę. O, takie. Dobra, no i mamy. Okej, jesteśmy. Będzie mi na pewno na początku lagować. Dziwnie się chodzi. Uwaga, jest kamera. Mamy kamerę. Trzecioosobową właśnie. Na postaci. Dobra. Mamy tutaj piździka, więc dobra, będziemy się przełączyć na maszyny. Dobra, pierwszy to jest taki piździk AP50. Znaczy, trzykołowiec. Następny to jest taka ciężarówka, jakiś Dragon Lizard. No fajna, fajna. Kurde, laguje mi trochę.
Następnie jest Akko, właśnie, 8510. Też taki fajny właśnie ciągnik. Od pierwszej perspektywy mi bardziej laguje chyba, mam wrażenie. Okej, potem mamy tutaj kultywator jakiś, są jeszcze jakieś maszyny? Poza tym jest kombajn. Massey Ferguson właśnie, taki stary. Potem mamy sadzarkę do Iseki Pride właśnie. I to jest właśnie sadzarka do ryżu. Potem mamy kombajn właśnie do ryżu też. No i dobra, to przełączymy się może... Jakieś pierwsze prace polowe chyba zrobimy. Jeszcze muszę coś przetestować. Poczekajcie, weźmiemy sobie... Przejedźmy się po mapie. O, już przestało lagować, już się chyba rozróżniła gra. Mam takie wrażenie. Dobra, nie, ja nic nie mówiłem. Kurde, ciężko to chodzi. Dobra, no jedziemy sobie. Ja chcę przetestować ten, kolejny. Nie no, kolejny to dobrze to wyglądają. To no, trzeba powiedzieć już. Tylko jakoś tak dziwnie mi ekran rozmazuje, mam wrażenie. To coś na przykład. I te pole jest takie rozmazane, mam wrażenie. To też takie, o kurde, chłop mnie będzie wymijał teraz. I to jest właśnie nowość w wersji 5. No, bardzo dobrze, bardzo dobrze ta gra wygląda, naprawdę. Na pewno codziennie będę odcinki z tego publikował właśnie z tej gry. No dobrze tutaj jeździ piździk taki. Właśnie, jak wygląda sklep? Sklep wygląda tak, jest mój ulubiony Klask Seria, muszę to sprawdzić. O, oczywiście, że jest. Seria 12. Jakie kółeczka? Trelleborgi są. Kurde, ta kamera jakoś mi tak dziwnie to jest. Bo jakie mogę mieć koła? Mogę mieć takie szerokie? Mogę mieć. To bardzo dobrze to wygląda. US, EU. Fajnie, fajnie. Jakie są jeszcze? Jaka jest Kubota? O. W ogóle tak wygląda sklep właśnie tutaj już tak posortowane to jest. To jest pierwsza. Pierwsza rzecz, którą muszę zrobić. Kubota. Kurde, chyba jaja jakieś. Ty, oni jeden ciągnik dodali? To nieźle. 6 maszyn z 15. Bo 15 było w DLC Kuboty do 22. To 6 z 15, kurde, 9 maszyn zabrali. Bardzo niedobrze. Dobra, włączamy. Opuszczamy. I jak to idzie? Zbieramy ryż. Tak to wygląda. Jest to oczywiście pole zalewowe. Jak wygląda mapka ogólnie? Mamy tutaj wszystkie uprawy, to jest właśnie pszenica, jęczmień, rzepak, owies, kukurydza, słoneczniki, soja, ziemniaki, ryż, ryż długoziarnisty, burak cukrowy, trzcina cukrowa, bawełna, sorgo, winogrona, oliwki, topola, burak czerwony, marchew, pasternak, fasola zielona, groszek, szpinak, trawa i rzodkiew oleista. Bardzo dużo tu rzeczy jest. Ile tu mamy? 25 upraw. O, tu mamy kontrakty. Tu mamy kalendarz. Groszek to można całym latem się... Kurde. Groszek, szpinak można zbierać przez cały rok. Ciekawe. Okej.
Co to jest za polem? Jakieś wapno. I fajnie, fajnie to wygląda, tylko tak denerwuje mnie to, że te pojazdy się tak trzęsą po tej drodze. Jak to jest płaska droga. A oni się tu trzęsą, o kurde. Właśnie chcę jeszcze ruch przetestować w tym odcinku. Gdzie tu jakiś pierwszy pierdzik będzie? Na drodze do miasta. Chodzi tak na wysoki grę. No, to wracamy. To jest jakaś łąka. Co to jest, sorgo? Zgaduję, tak, to jest nie, to rzepak, kurde. O sorgo z rzepakiem pomyliłem. Gościu, dawaj, dawaj, wyprzedzaj mnie, wyprzedzaj mnie, kurde, wyprzedzaj mnie, no co ty robisz? Gościu, tym Passatem będziesz tu jeździł i będziesz... Co ty, gościu, robisz? Co, ej, co, czy ja go przepchnąłem? Czemu ten gościu wyjechał? Co to tu się odwala w tym mieście? Gościu wyjechał, kurde, gościowi na czołówkę i już. Bo ja stanąłem na drodze, to chłop chciał go wyprzedzić. A ja z naprzeciwka jechał jakiś gościu. Jakby ktoś pytał. Jak to gniecie nie upraw? O kurde, gościu! Gościu, ty tak z zaskoczenia mi za rogu wyjechałeś. To gościu, gdzie ty jedziesz, no? Ty weź mi to rozładuj kiedyś. Czemu ta rura jest taka duża? Nie składaj tego. No gówno, nie składaj tego, no. Okej, sypie się ten groszek. Przecież tam. Jak to wygląda? Czekajcie, pokażcie mi. Kurde, pokażcie mi, jak się groszek sypie. Ale odjechał gościu. Gościu, odjechałeś, no. Gościu, co ty odwalasz? Dobra, ja też chcę pojeździć. Dawaj mi to. Też chcę pojeździć. O, weź to syp. Albo to a, bo to nie ma tego. Bo to po prostu ten, on ma pusto miał. I dlatego się zatrzymywał. Nie zatrzymywał. Tak to właśnie wygląda. Jak się róże składa. Sterowanie jest na pewno lepsze. Ale mijaka zrobiłem. Ja pierdzielę, trzeba po to wrócić. Nie, nie trzeba po to wracać. Bardzo dobrze to wygląda. Naprawdę. Na pewno lepiej niż w 22. Dobra, to ja jeszcze chcę przetestować tego pracownika, tego innego. O, pracownik SAI. Okej. I H. Tak, H. Pracownik SAI. GPS włączony. Gościu, ja GPS-a teraz nie włączam, tylko pracownika SAI. Co to jest? To prawdopodobnie jest ryż. Tak, to jest ryż. Jak wygląda tryb budowania? O, to też muszę sprawdzić, jak to się tryb budowania włącza. Czekajcie. Muszę obczaić, jak to się buduje. A, tutaj. Okej. Tak. Tak wygląda cała mapa, jakby ktoś pytał. W kolejnych odcinkach sobie też przetestujemy fizykę wody. I nie, nie chcę sprzedawać. Gdzie ten gościu jest? Mógłbym mu teraz pole zalać? Chyba nie. I to jest ten zaawansowany pracownik teraz. Kurde, ale skoczyłem mu.
No i co, dobra, no gościu będzie się kosił, nie? Zaczęliśmy sobie gierkę. Fajna gierka, na pewno drugi odcinek już będzie. W drugim odcinku pewnie już to pole będzie skoszone i będę zatrudniał pracownika na innych polach, ja tu będę sam. Prawdopodobnie będę tutaj ten kultywatorował i siał właśnie. Zobaczymy, jak to też wygląda. Gościu, do czego ty jechać nie możesz, bo ja to na zakręcie. No i co, to było na tyle z tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, komentarzu, udostępnieniu i na razie.